Siemanenko, siemanerko, witam wszystkie bliźnięta, moi drodzy, na waszym horoskopiku na miesiąc kwiecień. Moi drodzy, będziemy go robić w następujący sposób. Sprawdzimy sobie, kochani, co kluczowego, co ważnego może się u was, kochani, wydarzyć. Zobaczymy sobie rady i wskazówki na miesiąc kwiecień i zrobimy sobie, moi drodzy, również przesłanie. Tutaj typowo dla waszego znaku, takie przesłanie, które, kochani, za każdym razem, kiedy robię kartę dnia, oczywiście dla tych, którzy wiedzą, o co kaman, oglądają oczywiście tą odsłonę, słuchajcie, karty dnia, no to tam właśnie takie przesłanko jest robione. No i dla Was oczywiście tutaj na miesiąc kwiecień również takie prywatne, kochani, wyciągnę pod Wasz znak oczywiście, to mam na myśli. No to, moi drodzy, żeby już za dużo tutaj nie gadać, lecimy, kochani, z tematem i sprawdźmy, co ciekawego w miesiącu kwietniu, co ważnego, co kluczowego może wydarzyć się u zodiakalnych bliźniąt. Co się wydarzy w miesiącu kwietniu u zodiakalnych bliźniąt? Co kluczowego, co ważnego wydarzy się w miesiącu kwietniu u bliźniąt? Co ważnego wydarzy się u bliźniąt w miesiącu kwietniu? Ok, no to kochani, sprawdzamy. Co u tych bliźniąt się w kwietniu będzie działo? Ok. Ok. Uuu. Dobra, zobaczmy tło. Tło nam coś pokaże więcej. Ojeju, jeju. Kochani, ci z Was, którzy chcą jakieś nowe początki rozpocząć, spoko, nie? Tylko musicie się na coś tutaj mocno przygotować. Kochani, pokazuje mi się, zacznijmy od tła. Co jest podłożem Waszego czytania? Nowy początek, nowy start, wzięcie spraw w swoje ręce, zadecydowanie o czymś. Jasno i konkretnie podjęte decyzje. Nie wiem, kochani, czy wasze, bo to wy tutaj decydujecie o czymś. Ja chcę nowego początku, ja chcę nowego życia, ja chcę nowego startu. Zabieram się za to, zabieram się za swoje życie. Czy też tudzież tu chodzi o osoby w waszym otoczeniu, tak? Bo to też może tak być, że ktoś, wy wspólnie na przykład chcecie nowego życia i dana osoba zabiera się za to, aby tutaj takie, no być może, słuchajcie, sprawy uskutecznić. Bo jest taki łałowa szansa na nowy początek w waszym życiu. Jest osoba, która mówi, bierzmy się za to, wykreujmy to, zadecydujmy o tym. No i moje drogie bliźnięta, przyznam w ten sposób, że ten nowy początek jest tutaj w kwietniu pokazany. Faktycznie osoba, bądź też wy, zdecydujecie się zacząć coś od zera, coś od początku.
Tylko, no muszę to, kochani, powiedzieć, bo to mi pokazują karty. Zastanawiam się, czy ktoś Wam tego nie będzie utrudniać. Czy ktoś się tutaj, i to też powiem, nie będzie mścił z tego powodu. Nie będzie próbował Was ukarać, wbić Wam noża w plecy, przeszkodzić Wam w Waszych planach. Oczywiście pamiętajcie o odwrotności energii. To też może być tak, że ktoś będzie chciał nowego początku, co Wam się może to nie spodobać i to Wy tutaj poczujecie, że no wiecie, no czasami to tak jest, że urośnie w Was taka energia, powiedziałabym, do tego stopnia, że zamiast powiedzieć, dobra, jak tak, to sobie zaczynaj te nowe początki, jeżeli nie chcesz tego ze mną, to sobie idź, ale zamiast tak zrobić, to możecie, kochani, mieć poczucie, że musicie komuś, słuchajcie, no pięknym za nadobne zapłacić i to jest taka karta zemsty. Zemsty za to, że ktoś chce nowego początku. Może też tak się zdarzyć, że ktoś zajdzie w ciążę. Ale taką ciążę, gdzie komuś to nie będzie pasować. To znaczy, wiecie, o co mi chodzi? Ja to bardziej widzę w takich kategoriach. Ktoś z kimś będzie miał dziecko i na tą okoliczność musi opuścić, odejść od innej osoby, a tamta osoba jest o to zła. Poczułam taką energię. Być może do nikogo, ale przekaz z kart dał mi do zrozumienia, że albo jakiś bliźniak, ktoś w otoczeniu bliźniaka, albo ktoś, kto ma ascendent w bliźniaku, taki przekaz musiał usłyszeć, że ktoś rozpoczyna nowe życie, bo spodziewa się dziecka, ale komuś to jest nie w smak. I może tutaj, kochani, doprowadzać do takich sytuacji mściwości, zemsty. O ty jeden, jak ty mogłeś coś takiego mi zrobić? Szczerze przyznam, że tutaj, jeżeli byłoby pole bitwy, takiego mszczenia się jeden przez drugiego, to może być to na podłożu mężczyzny, ale kobieta tutaj jakby usilniej będzie chciała swoje pazurki w to wszystko wbić. Może też tak być, że są bliźnięta, które chcą nowego początku z jakimś człowiekiem, a żona tego mężczyzny, czy też oczywiście mąż, bo też tak może być, no będzie temu przeszkadzać, będzie się mścił, będzie tutaj robił, słuchajcie, no takie wojenki podjazdowe. Może też tak być, że nie ma tutaj, słuchajcie, romansów, nie ma tutaj, wiecie, wielokątów, czy tam trójkątów, to mam na myśli. Może też tak być, że są bliźnięta, które chcą rozpocząć coś nowego w swoim życiu. To może być, słuchajcie, nie wiem, jakieś nowe przedsięwzięcia, nowe inwestycje, nowe plany, uruchomienie czegoś, szansy tutaj na jakiś fajny rozwój na przykład, ale uważajcie, bo mogą być osoby, które jeżeli będziecie o tym mówić, pokazywać, opowiadać, to mogą wam chcieć to wszystko, kochani, popsuć, bo ja tutaj widzę porażkę idącą być może od człowieka. Bądź też będziecie chcieli coś załatwiać. Ja chcę nowego początku, ja będę w kwietniu to załatwiała, załatwiał, rozmawiał. Ale może to zakończyć się również porażką. Tutaj, słuchajcie, jest tak pokazane, jakby jakiś nowy początek był porażką, jakąś sytuacją, że możecie dostać cios. Że ktoś nie będzie tutaj przychylny czemuś. Tylko ja nie wiem, w jakiej kwestii, bo to mówię, może tak być, no to wszystko, co powiedziałam, albo po prostu zwyczajna rzecz, że zabieracie się za coś, chcecie coś stworzyć, zrobić, kupić, zaplanować, idziecie w nowe, działacie tutaj, ram tam, tam, ta, ram ta, tam, tam, odbywają się jakieś rozmowy i są jakieś przeszkody na drodze do realizacji tego celu. Taka sytuacja bliźnięta też tutaj może być. Wy musicie, mówię, jeżeli tutaj byłaby jakaś sytuacja, bo to jest taka najgorsza karta, słuchajcie, tarota, mówiąca o porażce, o przegranej, o mściwości, o wbiciu komuś noża w plecy. I jeżeli ktoś z Was mówi, a to ta Franca, a to tutaj ja wiem, co to może być, to kochani, uzbrójcie się w to, że coś takiego może mieć miejsce, bo ktoś tutaj, no niestety, przychylnie do Was stać nie będzie. No, albo Wy do kogoś oczywiście, bo to Wy się o czymś dowiadujecie, no i po prostu chcecie komuś, wiecie, dochrzanić, dowalić na tą okoliczność. Poproszę o radę dla bliźniąt. Poproszę o radę dla bliźniąt. Rada dla bliźniąt na miesiąc kwiecień. Rada jest, kochani, taka. Widzę, że macie pokusę. Widzę, że czegoś bardzo chcecie. Karta główna oczywiście mówi dąż do szczęścia, bo tutaj jest pokazane, żeby dążyć do jakiegoś szczęścia, tylko że wiecie co, tak jakbyście mieli, ja mam takie wrażenie, dąż do szczęścia, nie przejmuj się niczym, ale uważaj na toksyczne osoby wokół siebie. Ja bym tak to odczytała osobiście. Patrząc na cały rozkład, tak, bo to nie tylko te dwie karty, obrazuję teraz i na tle, i obrazuję na rozkładzie głównym, że macie dążyć do pełni szczęścia, do tego, co Wam jest w życiu potrzebne, co Was uszczęśliwia, co daje Wam uśmiech, macie się nie zatrzymywać. Bo słuchajcie, to, że tutaj jest jakiś ktoś, kto może mściwością pałać, to nie oznacza, że Wy macie się poddać i powiedzieć, dobrze, dobrze, to ja już nic nie będę robić, ja będę siedzieć na tyłku i będę Cię słuchać. Nie, Wy macie dążyć do szczęścia, ale macie uważać na toksycznych ludzi, tak, żeby w pewien sposób no tutaj gdzieś jako tako, kochani, no nie poddawać się takiej energii, tak, albo umieć zawalczyć z takimi osobami względnie, słuchajcie, poradzić sobie z tego typu sytuacjami. Poproszę o przesłanie dla bliźniąt. Poproszę o przesłanie dla bliźniąt na kwiecień. Jeszcze zobaczymy, co nam pokaże przesłanie. Poproszę o przesłanie na kwiecień dla bliźniąt. Słuchajcie, tutaj jest napisane, znaczy napisane, no jest karta, słuchajcie, mówiąca o opcji pod tytułem zboczyłeś ze swojej ścieżki. Słuchajcie, może też tak być, że co niektórzy z Was idą, brną w jakimś określonym kierunku, ale nie trzymają się pewnego rodzaju zasad. To jest to, co powiedziałam Wam na początku, że może nie warto w pewien sposób gdzieś oficjalnie głosić o czymś, pokazywać czegoś, demonstrować czegoś. Słuchajcie, ja sama wiem po sobie, że czasami chcemy podzielić się swoim własnym szczęściem ze światem, ale niestety świat czasami nie jest na to przygotowany, tak? Bo mamy ludzi, którzy zamiast cieszyć się razem z nami, potrafią być mściwi, potrafią być zazdrośni i właśnie poprzez tego typu swoją energię mogą nam wszystko zepsuć. I zamiast się cieszyć czymś, to my potem będziemy płakać i przejmować się, że wokół nas są ludzie, którzy nam źle życzą. I tutaj, moi drodzy, wy musicie tak jakby podążać pewnego rodzaju ścieżką w kierunku swojego własnego szczęścia, o którym doradzają wam karty, ale mam takie wrażenie, żeby właśnie z tego nie zboczyć, żeby przypadkiem nie zrobić niewłaściwego ruchu. Słuchajcie, mogą też tutaj być sytuacje tego typu, że bo powiem w ten sposób, tak? Mamy tutaj kartę, co prawda tylko taką jedną, jedyniącą, ale w połączeniu z kartą stałej relacji, że jeżeli jest tutaj ktoś, kto ma stały związek, ale ktoś korci kogoś do romansu, do relacji innej, do rozpoczęcia nowej drogi z inną osobą niż mąż, żona, czy coś na ten styl, to moi drodzy, tutaj ja mam wrażenie, że mogą być takie bliźnięta, które taki ruch wykonają, ale to będzie takie troszeczkę działanie na zasadzie a co mi tu kto będzie dyktował warunki? No i możecie tak, kochani, zrobić, ale wtedy wówczas faktycznie uważajcie, bo to również może okazać się pewnego rodzaju porażką dla Was, złą być może decyzją. Co dla niektórych, bo oczywiście ja nie twierdzę, że to musi być w każdym przypadku, ale to też na to zwróćcie, kochani, uwagę, bo możecie mieć stały, normalny, fajny związek. Rada jest taka, zostań w szczęśliwym związku z dziećmi, z żoną i z mężem. Ty gdzieś tutaj chcesz nowego początku z inną osobą, co może okazać się dla ciebie porażką. Słuchajcie, tego typu rzeczy też mogą mieć tutaj miejsce, bo zwłaszcza dla tych, którzy mają normalne, szczęśliwe rodziny, bo oczywiście jeżeli nie jest to fajna, szczęśliwa rodzina, ktoś chce od kogoś, kochani, odejść, no to może odejść faktycznie, Ale musi liczyć się z tym, że dana osoba właśnie poprzez swój charakter, zamiast powiedzieć, no dobrze, nie chcesz ze mną być, no to trudno, no to jest twoje życie, to będzie się mściła, bo ona nie potrafi jakby tego no, łyknąć, że ktoś może nie chcieć z tą osobą po prostu fizycznie być. A w planach zawodowych, no może to być sytuacja tego typu, że coś możecie załatwiać, coś możecie robić, rozpoczynać coś, brać sprawy w swoje ręce, rozwijać coś, zobaczyć światełko w tunelu, wejść w coś. Ale po jakichś negocjacjach, rozmowach, załatwianiu czegoś możecie spotkać się z jakąś przeszkodą, z jakąś porażką na waszej drodze. To też weźcie, drogie bliźnięta, pod uwagę. Kochani, dajcie znać w komentarzach, jak karty z Wami rezonują, dobra? Bo to jest, kochani, bardzo istotne i bardzo ważne, jak Wy te karty poczuliście, do czego sobie to odnieśliście, po moim tutaj, słuchajcie, rozszyfrowaniu tego wszystkiego. I ja oczywiście Wam życzę przecudownego kwietnia. Nie zbaczajcie ze swoich zasad, wytycznych, ze swojej ścieżki. Pamiętajcie, że w oku mogą być osoby, którym się to nie będzie podobało, ale Wy tutaj sukcesywnie nie poddawajcie się, nie daj Bóg, tego typu, kochani, energią. I ja gorąco za Was trzymam kciuki, bliźnięta. Działajcie, róbcie i bądźcie mega szczęśliwe, czego oczywiście Wam życzę. Buziaki.